Hell at my feet, heaven is out of reach, and there's a fire that I won't slay. There's a fire, but no fire brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight. Is no one on our side who's gonna help our souls tonight? No one here to help our souls tonight. It's on me, it's on you. Who's gonna help our souls tonight? We are losing, losing this.
Witam wszystkich z tej strony Tula i witam Was w serii Mody kontra gra. I kochani, słuchajcie, na sam początek mam dla Was kilka bardzo ważnych informacji, dlatego bardzo Was proszę, nie przewijajcie, bo będę gadać, ale no, są to ważne rzeczy, żeby po prostu później nie było pytań co, jak i dlaczego, dlatego chociaż postaram się streścić. Wytrzymajcie te 5 minutek, gdzie do Was pogadam. Otóż, kochani, zmieniamy hashtag. Nie będzie już hashtagu mody kontra gra, tylko będzie hashtag modytula. Ja Wam to teraz tutaj gdzieś pewnie wkleję. Dodam też do opisu, jak to ma wyglądać. Dlatego, że zrobił się straszny bałagan i powiem Wam szczerze, że gdy ja mam wybrać jakiegoś sima, czy tam simkę bez znaczenia do przeróbki, to jest mnóstwo tutaj rzeczy niepotrzebnych, mnóstwo simów od jednej osoby, jakieś domy, pokoje i tak dalej, gdzie ja mówiłam, że tego robić nie będę, dlatego słuchajcie, postanowiłam, że Nie wpisujemy już hashtagu mody kontra gra, tylko mody Tula. I wiem, że sporo osób już zrobiło dla mnie simów, więc nie wiem, jeżeli macie gdzieś tam zapisane, to udostępnijcie ich po prostu jeszcze raz z tym nowym hashtagiem. Dlatego, że no po prostu naprawdę jest taki bałagan, że ja mam spory problem, by przejrzeć sobie waszych simów, bo mówię, jest mnóstwo simów od tam jakiejś jednej osoby, mnóstwo właśnie tych różnych budynków i tak dalej, dlatego zmieniam ten hashtag. I teraz bardzo proszę osoby, których simów już wykorzystałam, by w ogóle nie dopisywali tego hashtagu, dlatego że, tak jak już mówiłam wiele razy, simów wykorzystuję od jednej osoby tylko raz, mam wszystko zapisane, więc jeżeli już jednego sima wzięłam do serii, drugi raz nie wezmę, więc bardzo Was proszę, byście nie dopisywali już tego hashtagu. <clears throat> Przepraszam, ale <clears throat> tak jak już Wam mówiłam, Wena Indii, no jestem chora, także postaram się tutaj streścić. Na przykład weźmy Symka, od którego jest po prostu milion simów. Jest ich naprawdę <laughs> bardzo dużo i bardzo Cię proszę, nie dopisuj już żadnego hashtagu. Od Ciebie brałam simów, brałam simów również do Adasia, więc bardzo proszę, byś już nie dopisywał hashtagu, bo ja nie będę brała od Ciebie już żadnego sima. To samo tyczy się na przykład, od kogo to było jeszcze tak bardzo dużo simów, Natalka. Od Natalki to samo. Od Ciebie też już wzięłam simkę, wzięłam też mamusię do Adasia, więc bardzo proszę, byś nie dopisywała tego hashtagu. Tak samo domy, no prosiłam Was, nie wstawiajcie z tym hashtagiem ani domów, ani pomieszczeń, żadnych pokoi. No od Natalki to jest po prostu mnóstwo. Bardzo Cię proszę, kochani, nie dopisuj już tego hashtagu, bo ja już wzięłam od Ciebie simów, więcej nie wezmę. Absolutnie żadnych domów, pokoi. Domy, słuchajcie, możecie robić dla mamuś do serii z Adasiem. Tam wpisujecie hashtag dom dla mamusi. Tam jak najbardziej róbcie domy. Ja wtedy wybieram, ale nie tutaj, kochani, to nie jest seria od tego. Ja tutaj przerabiam waszych simów i robię tylko simów. Dlatego od dziś wprowadzam limit, że jedna osoba może przesłać maksymalnie 3 simów, maksymalnie. I osoby, których simów już wykorzystałam, bardzo proszę, by nie dopisywali w ogóle hashtagu, bo nie będę już ich wybierała. Robię to dlatego, głównie też dla Was, bo masa osób pisze, że na przykład zrobiła gdzieś tam dla mnie sima, a ja go nie wzięłam. No słuchajcie, tych simów jest setki. Do tego, gdy na przykład od jednej osoby jest ich około 20-30, no to dajcie spokój. Ja naprawdę, wy macie wtedy dużo mniejszą szansę, że ja wybiorę jakiegoś sima, bo ja, żeby w ogóle je przejrzeć, to przebijam się przez milion tych simów od tej samej osoby. Dlatego, kochani, od dziś Maksymalnie 3 simów może zrobić jedna osoba i wszystkie osoby, których simów wykorzystałam, bardzo proszę, by już nie dopisywali tego hashtagu i bardzo Was proszę, nie róbcie żadnych domów, pokoi. Ja tego robić na serii absolutnie nie będę. Mówiłam o tym wiele razy i bardzo Was proszę, nie dopisujcie tego hashtagu, bo Wy cokolwiek, słuchajcie, nie zrobicie, dopisujecie sobie ten hashtag po to, by inni zobaczyli. Kochani, to nie jest od tego seria. Ja tutaj nie pokazuję Waszych prac, kto jakich robi simów, kto jakie robi domy, słuchajcie. Nie, bo później ja mam naprawdę duży problem, by w ogóle przejrzeć tych simów. I mówię, to działa dla Was na niekorzyść, a później mam milion komentarzy, wiadomości, że dlaczego nie wybieram tam na przykład czyjegoś sima. No dlatego, że w ogóle by przejrzeć tych simów mam strasznie duży problem. Dlatego naprawdę proszę Was, 3 simów maksymalnie od jednej osoby, absolutnie żadnych domów, pokoi i tak dalej. Proszę nie dopisywać tego hashtagu i osoby, które zrobiły już dla mnie simów, bardzo proszę, by w ogóle już nie wpisywały. Szczególnie mam tutaj prośbę i do Symka, i do Natalki, bo od tych dwóch osób jest po prostu najwięcej simów. A ja już brałam simów od Was, więc bardzo Was proszę, nie dopisujcie tego hashtagu. Tak, także tak to, kochani, wygląda. I jeszcze jedna rzecz, jeśli chodzi o te zdjęcia, które dodaję na początku, bo sporo osób pyta, pewnie jakichś tam też nowych osób. To są zdjęcia simów, których Wy przerabiacie, których ja przerabiałam wcześniej na odcinkach. Aha, i też bardzo Was proszę, by byli to simowie, których ja przerabiałam, bo też często przesyłacie zdjęcia jakichś tam waszych simów, których ja nigdy nie robiłam. Nie, kochani, wysyłajcie zdjęcia i przerabiajcie tylko tych simów, których ja robiłam w tej serii. Od początku możecie wybrać kogo chcecie, ale tych, których ja robiłam, nie takich, których wy tam sobie chcecie. I tak, wcześniej nie było limitu na zdjęcia, mogliście przesłać ile zdjęć chcecie, tylko że miało być po jednym zdjęciu do każdego sima, ale na przykład jeżeli zrobiliście 10 simów, każdy był oczywiście inny, to mogliście przesłać. Teraz, kochani, też maksymalnie 3 zdjęcia. Przesyłajcie je na mojego maila, jest w opisie, jest w zakładce informacje. Najlepiej, nie najlepiej, tylko jako załącznik, kochani, bo wy wklejacie mi w różnych dziwnych formatach. Ja później tego po prostu nie mogę otworzyć, więc maksymalnie 3 zdjęcia i jedno zdjęcie do jednego sima, bo przesyłacie też mi zdjęcia w każdym stroju, tak? W codziennym, oficjalnym, do snu i tak dalej i po prostu do jednego sima jest, nie wiem, 6 zdjęć na przykład, tak? Więc po jednym zdjęciu do jednego sima, kochani, bo ja i tak wybieram jedno zdjęcie i też już o tym mówiłam, ale nadal przesyłacie właśnie po kilka zdjęć, więc maksymalnie 3 zdjęcia i po jednym zdjęciu do jednego sima. <clears throat> I jeszcze jedna rzecz.
Bo ostatnio zauważyłam coś takiego, ja dodałam z 2 czy 3 razy gdzieś tam zdjęcie, na którym była dopisana nazwa kanału. Ja to wrzuciłam chyba 2 czy 3 razy, mówię, a w sumie co mi tam szkodzi, ale teraz <laughs> właściwie większość osób co dopisuje i to słuchajcie, niektóre osoby robią tak, że gdzieś tam wstawią sima, a na połowie zdjęcia po prostu jeden wielki napis kanału, Facebooka, na czerwonym tle i tak dalej. No kochani, dajcie spokój, naprawdę nie będę brała takich zdjęć, bo to już nie chodzi o to, że ja nie chcę kogoś reklamować czy tak dalej, ale to naprawdę nie jest seria od tego. Ja nie będę brała takich zdjęć, bo wiecie, no tam gdzieś były takie małe, no to jeszcze przymknęłam na to oko, ale ostatnio na przykład, mówię, były chyba dwie osoby, gdzie na połowie zdjęcia po prostu wielkimi czerwonymi literami <laughs> był kanał, Facebook i tak dalej. No bardzo Was proszę, nie będę brała takich zdjęć i to mówię Wam od razu. Także to by było tyle. I jeszcze jedna, ostatnia już rzecz, <laughs> obiecuję. Słuchajcie, czekajcie, mam załączoną zawartość. Jeśli chodzi o simów, których robicie dla mnie z modami. Kochani, starajcie się robić simów z modami, które ja mam. Wy mniej więcej widzicie na filmie, jak tam przewijam, ubieram simów, jakie mody mam. Podaję Wam zresztą mody w komentarzu. Pamiętajcie, że mody w komentarzu, bo w opisie niestety nie działają. I mniej więcej możecie widzieć, jakie te mody mam, przepraszam. Dlatego starajcie się robić właśnie, słuchajcie, z tymi modami, dlatego że jest wiele simów później robionych z modami, których ja nie mam. I ja tych simów nie wezmę, bo co z tego, że ja sobie wezmę na przykład taką simkę czy sima i on jest bez włosów, bez ubrań i no i wiecie, no nie wezmę, no nie wiem, weźmę na przykład tą simkę i proszę bardzo, tak wygląda ta simka, wiecie o co mi chodzi. Nie mam włosów, nie mam ubrań, nie mam totalnie nic i ja tej simki już nie wezmę, no bo ja jej nie zrobię, no bo <laughs> jak ja w ogóle mam ją pokazać? Wiecie o co chodzi. Po prostu byście starali się robić z tymi modami, które ja mam, tak mniej więcej, bo też pytacie, czemu nie biorę tak często simów z modami. No właśnie dlatego, że wielu tych modów ja nie mam i później właśnie jest coś takiego, o i tak wygląda simka, <laughs> którą ja mam przerobić. Wiecie o co chodzi, także starajcie się właśnie tworzyć simów z modami, które ja mam, tak mniej więcej przynajmniej. Także dobrze, kochani, to by było na tyle. Wiem, że gadałam strasznie długo, ale to są ważne rzeczy, więc pamiętajcie, od dziś zmieniamy hashtag modytula. Ja wiem, że to nie są mody, że powinno się mówić CC, zawartość zmodyfikowana, ale ja to tak uproszczono mówię, zresztą każdy mówi mody, ale ja wiem, że to jest CC, czy tam zawartość zmodyfikowana, ale no tak jest łatwiej, prościej, łatwiej zapamiętać i tak dalej. Dlatego modytula, taki hashtag będzie tutaj na ekranie, będzie w opisie. Maksymalnie 3 simów. Osoby, które robiły simów, bardzo proszę, by już nie dopisywały tego hashtagu, żadnych pomieszczeń, żadnych domów i tak dalej. To do serii z Adasiem, tam są inne hasztagi do tego.
I tych simów, których ja przerabiałam, pamiętajcie, 3 zdjęcia w załączniku, po jednym zdjęciu do każdego sima. I jeśli możecie, dopiszcie swoje imię. Już bardzo dużo osób to robi i bardzo Wam za to dziękuję, bo to naprawdę <laughs> ułatwia mi życie, bo później ja sporo czasu też poświęcam, by najpierw pozapisywać sobie te imiona do tych zdjęć, później je właśnie w programie podopisywać, także jeśli możecie, to dopiszcie. Dobrze, to tyle. Teraz ja już szybko <laughs> wybieram sima i za chwilkę do Was wracam. Dobrze, kochani, ja już jestem i dziś zrobimy sobie dziewczynkę. Mam ochotę sobie zrobić małą dziewczynkę, bo u Adasia mało tych dziewczynek i jakoś tak mam ciągle brak. No, z kobietek to ostatnio sporo robiłam, nastolatków, także dziś weźmiemy sobie dziewczynkę. Zaznaczyłam sobie najpopularniejsze, ale zjechałam do samego dołu i wzięłam sobie, proszę bardzo, wybrałam Aurelię Kopytko. Bardzo słodka, ciemnoskóra dziewczynka, prześliczna, przeurocza, bardzo, bardzo mi się podoba. Ja tylko sobie jeszcze zapiszę, kto ją zrobił. Jak widzicie, Aurelia Kopytko, twórcą jest Blanteczek. Nie wiem, czy to kobietka, czy facet, ale tak, Aurelia. Zobaczcie, jaka słodka, prześliczna jest. O, bardzo, bardzo ładna, naprawdę. Śliczna jest. Jeszcze raz ją sobie szybko pobiorę. Dobrze, także mamy naszą Aurelię. Aurelia, słuchajcie, jest fenomenem artystycznym i jest kreatywna. Proszę bardzo, prześliczna jest. To jest jej strój codzienny, oficjalny, sportowy, do snu, na imprezę i na basen. Śliczna, śliczna dziewczynka, naprawdę bardzo, bardzo ładna. Także no cóż, kochani, ja biorę się do pracy i za chwilkę do Was wracam.
Dobrze, kochani, tak wygląda nasza Aurelia. Proszę bardzo, zobaczcie, jest prześliczna, naprawdę piękna dziewczynka. Dałam jej te włosy, bo one są bardzo ładne, bardzo mi się podobają. Są może trochę takie za duże tutaj, za szerokie, ale i tak myślę, że wygląda po prostu uroczo. Ona zresztą jest chudzinka straszna, ale jest przepiękna. Dałam jej te ogrodniczki, na które ostatnio po prostu choruję z tą bluzeczką, są przepiękne. Do tego takie trampeczki w takim przepięknym kolorze, proszę bardzo. W oficjalnym ma taką ładną sukienusię, podkolanówki, sandałki, różowe oczywiście, pięknie wygląda. Sportowe ma tą taką bluzeczkę, do tego te jeansowe ogrodniczki i Nike też buty, bo tu na bluzce też ma Nike. Do snu ma piżamkę taką w kotki i kapciochy kotki, cała w kotki, różowiutka, przesłodka.
Na imprezę ma taką bluzę z kotkiem, spódniczkę i te trampeczki. Nie wiem, jakoś takie te kolory bardzo mi do niej pasują. Bardzo ładnie wygląda, śliczna jest, naprawdę jest przeurocza. No i strój kąpielowy ma taki, nie wiem, jakoś tak mi się spodobał ten <laughs> kolor, pasuje mi do niej, jakieś tu są niby ośmiornice, ale w ogóle uwielbiam te stroje, bardzo, bardzo fajne są. Także tak wygląda nasza Aurelia, jest prześliczna, naprawdę, tak wyglądała wcześniej, proszę bardzo, tak wygląda teraz, prześliczna dziewczynka, bardzo mi się podoba, naprawdę przeurocza. Także cóż, kochani, mam nadzieję, że Wam również się spodoba, mam nadzieję, że weźmiecie sobie wszystkie moje prośby do serca, bo to jest też głównie dla Was, tak? Żebym ja mogła wykorzystać jak najwięcej Waszych simów, żebym nie musiała przedzierać się przez milion od tych samych osób. Także no, bardzo Was proszę, byście posłuchali tych moich próśb i wzięli je sobie do serca. A na dziś ja już będę się z Wami żegnać. Mam nadzieję, że Aurelia Wam się podoba. Jest przesłodka, przeurocza. Także do usłyszenia w kolejnym odcinku. Aha, kochani, pamiętajcie, od dziś hashtag modytula. Do usłyszenia, pa pa!